Potrzebujemy kasy. Dobra, cię Steve, nienawidzę cię. Doszczętnie to rozwaliłeś niedobrze. No nie, no weź miej litość. Widzowie, to przez was. Skąd ja wezmę trzysta euro? Co powiesz, Synth? Oho, wiedziałem, strzał w dychę. Symulator artysty. Siemano, godzina szósta trzydzieści sześć, nie wiem czy to widać, trzydzieści siedem właściwie już wybiła. Jestem po nocce, ale obiecałem sobie i wam, że będę nagrywał odcinki z Passpartu na ten kanał, ponieważ strasznie lubicie tę serię i widziałem, że jest naprawdę dużo komentarzy, e, więc z tych komentarzy dzisiaj będę korzystał w tworzeniu prac i mimo wszystko szedł dalej z fabułą. Jak zwykle trzysta pięćdziesiąt łapek w górę, kolejny odcinek ponadplanowo. Teraz nie było, bo były święta i miałem u siebie rodzinkę. Tyle. Dobrze, bez płaczu, bez niczego. Lecimy do pana tutaj najpierw, Gerarda. Panie Gerardzie, o co chodzi? Okej, restauracja, wiem o co chodzi. I trzeba do restauracji się udać, ale najpierw musimy pogadać z George'em, bo pamiętacie, że była dziura na wyższym piętrze miasta, prawda? Dokładnie, dziura, siema. Ale przez te panki niszczące moją własność w dokach, wszystkie moje pieniądze idą na usuwanie graffiti, okej. Podstęp, dobra, zdajesz się ostatnim brakującym elementem, okej. Georgie, ty przebiegły szarlatanie. <laughs> Potrzebuję ich czymś zająć, tak żebym mógł się faktycznie skupić na zasypywaniu dziury. Dobra, okej, okej. Weź te specjalne naklejki, następnie przekonaj tych drani, by zamiast malowania używali naklejek. Okej. O ty kurde, szczwan lisie. Dobra, czyli no... Nic osobistego, Synth, nie? Ale no come on, kto byłby naprawdę w komentarzach Team Prozo czy Team Synth? No come on. Dobrze, lecimy do Synth w takim razie. Troszkę ją wydytkamy na tym temacie tutaj. Eee, daj obraz? A? No, okej. A, dobra, czyli naklejki. Poczekaj, zaraz, zaraz, spokojnie, spokojnie, Synth. Bo ja to chyba muszę coś na tych naklejkach najpierw narysować, nie? Tak jest. I tu wchodzi pomysł z komentarza. Szukam. O, Bebuka napisał, e, jeśli chodzi o obraz, to można malować palmiarnię w naszej pięknej Zielonej Górze. Pozdrawiam wszystkich zielonogórzaninów. E, możemy to zrobić, ale u tego ziomka w restauracji, bo tam trzeba coś z naturą narysować, więc spoko, coś tam wykombinujemy. Albo coś związanego z palmą, bo całą palmiarnię może być ząg. Zobaczymy jeszcze. <laughs> Narysuj kreskówkową kupę trasującą tygryska nohala, okej. Powiem tak, jako że ma być to naklejka, musimy wykorzystać chociaż połowę pomysłu. E, <clears throat> no nie będzie to duży obraz, ale... Wait, jakiś piękny, kontrastujący kolor. Uuu, jak ten spray dobrze działa. O, o żeż ty, wy to widzicie? Ululu, ululululu. No sami zobaczcie. Kurde, no dobrze, no, to proszę pana. Jako że Georgie troszeczkę ich tutaj, <clears throat> no nie ukrywajmy, robi w bambuko z tym tematem, to co mnie to obchodzi, tak szczerze? Może jej się spodoba, może nie. Zobaczymy, czy w ogóle jest taka mechanika w tej grze. No ja się zawsze staram robić taki obraz, żebyście <laughs> się czuli usatysfakcjonowani. Mam nadzieję, że tutaj po raz kolejny dowiozę. <clears throat> No cóż, dobra. Dosyć mały pędzel i lecimy z obrysem po raz kolejny. To ile ja tutaj uwagi wkładam w to, to jest hit, przysięgam, nie? Dobrze, cudne, no i oczywiście co? Dwa piękne, małe dodatki, wiadomo, wy już chyba też wiecie, wiecie, zasymulować jakoś, kurde, to latanie, nie? <gasps> O nie. No niestety, musi być tak. Myślę, że jest i tak, kurde, lepiej niż zakładałem na początku. Dobrze, jest <laughs> powiedzmy, że w miarę okej. E, naklejka, po prostu naklejka, jakby nie kombinujmy. Synth, y, <clears throat> this is for you, y, of course, że to jest dla ciebie wspaniały prezent. Ale dlaczego, Synth? <clears throat> Nie, nie! Jak to oszukać, co ty mówisz? I co, spaliłem questa? O nie, widzowie, to przez was. <laughs> To przez was. Synth, ty people, strzaiła się. Dobra, czekajcie, idziemy do George'a powiedzieć mu, że no... No nie dała się oszukać, nie? Podstęp. Doszczętnie to rozwaliłeś niedobrze. No nie, no weź miej litość. Widzowie, to przez was. Skąd ja wezmę trzysta euro? O nie, to jest... To wasza wina, nie? Dobra, ziomeczkowi idziemy narysować nie palmiarnię, a palmę, kurde, bo y, czas mi nie starczy chyba, tak czuję, że będzie przypał. Dobra, ja już pamiętam tego questa z pierwszego podejścia, więc lecimy. Muszę namalować coś z feng shui, nie? E, to drzewo tutaj jest wspaniałe, jakby wcześniej było dla mnie inspiracją. E, te kwiaty też wyglądają fenomenalnie, ale dobra, spróbujemy coś, coś, coś namalować. Zwykłe płótno niech będzie. Powiem tak, on lubi bardzo taki klimat, on w ogóle chyba... Ojej, ale się zjąkałem. On fajnie przyjął ostatnio to tutaj, e, w ogóle ten temat, co mu narysowałem, namalowałem, w sensie te, te drzewo za nim, ale dobrze, pociśnijmy sobie z palmą. Znajdę zdjęcie palmiarni, może uda mi się namalować palmiarnię, bo ona jest faktycznie bardzo ładna. Spaliliście mi questa, nie? <laughs> Nie wiem, czy ta seria komentarzy będzie miała tutaj <laughs> sens. Starałem się, okej? Starałem się. No, no, w sensie sama palmiarnia naprawdę jest przepięknym miejscem, jest oszklona, jest cudnie w środku, wiadomo. <laughs> Jest to reklama, okej? Eee, nie no, będzie to trudne. Dobra, słuchajcie, spróbuję inaczej. Wiadomo, fajnie by było, ale musimy pocisnąć z czymś w miarę delikatnie, bardzo przysprejujemy sobie tutaj temat. Biel to będzie chmurka jakaś tam unosząca się lekko, tak samo druga. Tu gdzieś będzie słońce już na horyzoncie, powiedzmy. Dobra, wiadomo, tam jakieś sunsetowe rzeczy. E, tak samo złapiemy ciut, ciut, ciut dosłownie ten niebieski i potem wrócimy do tego jasnego, żeby wygładzić z powrotem barwę do tego, na czym nam zależało na początku. Czy ten spray, spray Bakiego nie działa czasem lżej? Okej. Im bliżej tutaj, tym... Nie, im bliżej horyzontu w sumie, czekajcie, im bliżej horyzontu, tym chcemy ciemniej. Dobra.
Stąd tyle niebieskości. Im bliżej, o kurde, im bliżej tutaj, tym chcemy mieć bardziej błękitną tę wodę, wiadomo. Wiadomo, niech to się trochę wylewa ta woda, nawet trochę bardziej, tak o, pyk. I im będziemy e, gradować się wyżej, tym będziemy to po prostu teksturować do góry, ku górze, nie? Nic się jeszcze nie stało takiego złego. Okej, i teraz tak, tu trzeba teraz nie spierdzielić tego. Dobrze, <laughs> okej, okej. Okej, no powiedzmy, że jest to, co chciałem, nie? Jest to niesamowicie ciężkie do uzyskania. Ale potem będziemy mieli może lepsze narzędzia i jakoś się to wszystko, wiadomo, wyrówna. No i sama palma, nie? Myślę, że palmę to już bez ściemy tu narysujemy w ten sposób. E, czy chcemy ją robić czarną? Czy w sumie to ona byłaby ciekawa taka, wiecie, na froncie, nie? E, tylko przeważnie się robi ciemne tła wtedy, jeżeli ona ma być czarna. Tu mamy raczej światło, więc... Hmm. Ciężki wybór, ale chcę tę palmę e, mimo wszystko tutaj uwiecznić, żeby nie było, że... E, że was nie słucham, prawda? Wydaje mi się, że to coś takiego. I teraz ty mnie spierdzielić, nie? Okej. Okej. Mhm. Dobra, jak cię mogę, ty. Koloruję to i zaraz do was wracam. Wow. Odważnie. Myślę, że możemy to uznać za nawet git, kurde, egzekucję tej, tej pracy. Nie wiem, czy dało się to zrobić tymi narzędziami na chwilę obecną, znaczy inaczej. Zawsze się da lepiej, prawda? E, ale udało nam się zrobić to tak. Zobaczymy, czy mu się spodoba. Ostatnio jak zrobiłem mu drzewo i coś zielonego, to mu się spodobało, więc e, też wiemy, że on bardzo, bardzo lubi zieleń, bo ma te ogrody i tak dalej. No, wydaje mi się, że mamy, kurde, dużą szansę na powodzenie. Mamy też element palmiarnia, czyli samą palmę, e, więc zobaczmy, e, co się stanie. Feng do twojego szui. E, prośba e, bardzo, bardzo mocno z serduszka. Panie Steve, oby ci się to spodobało. Przysięgam. Mam szczerą nadzieję, że tak się stanie. Feng do twojego szui. O! Idealna ilość feng na mojego szui. Świetna robota, niemal słyszę nadchodzące tłumy, bardzo mnie to cieszy. sto eurosów, spoko kaska, szczerze. O, dobra, okej, leć, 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 panie zupa na ogniu. Zasuwaj. Dobra, nie mamy siana, z tego względu, że... No nie mamy siana, bo dwieście wydaliśmy na spray, nie? Ale no kurde, sztuka nie uznaje kompromisów. Yy, musimy zrobić coś, żeby zarobić. <laughs> Dobra, Georgie. No nie mam, no kurde, dupo wołowa. Dobra, trzysta euro musimy zgromadzić skądś. Siema, znak muzeum. No to już było. E, pójdę z ciekawości zobaczyć, czy my możemy sprzedawać mm, nasze narzędzia. Wątpię, no Benjamin raczej by tam... A może w sumie, czekajcie, dobra. E, przybory, no jest tylko kup, nie ma sprzedaj z tego co widzę. I są płótna. Dobra, słuchajcie, no musimy zarobić w takim razie. Musimy zarobić siano. Czy ja mogę na stołku spróbować sprzedać coś, co mam przy sobie? Um, na przykład szkic.
Zobaczmy. Ja wiem, że to jest prawdopodobnie ważne, ale z drugiej strony potrzebujemy kasy. Dobra, Steve, nienawidzę cię. E, więc Steve już nie jest naszym kolegą. Ale dobra, no Steve lubi naturę. Słuchajcie, lubi naturę, ale może też lubi szybką furę, bo właśnie to teraz robimy. E, <laughs> bo takie były też... E, tu, w prawo. Co to jest to? Okej, możemy sobie zmieniać płótna. Nie, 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 broń Boże. Szybka fura. Takie były komentarze, widziałem, że się parę razy em, tam powtarzały. I teraz jak to zrobić? No możemy to zrobić na parę sposobów. Czy chcemy to... Tak, chcemy to od frontu. Styl jak, kurde, inny, jak tylko one point perspective. Oczywiście, że bez żadnego pointa, no bo skąd mam go mieć? Dobra, wiecie co, zrobimy sobie to w klimatach może takich, powiedzmy, trochę punkowych. No i przy takim czymś niebo raczej będzie schodziło do czerwieni, prawda? Przecież już możemy śmiało sprayem. I ja będę chciał lekki zachód słońca, wiadomo. Przerodzi się zaraz w piękną czerwień. Spokojnie, spokojnie, to się nic nie dzieje. Na spokojnie. Okej, tam się nie boimy, żeby to się zamazało do końca, bo o to nam chodzi. Dobra, tam się dodajemy, okej. I teraz jak mamy tutaj ten fiolet, to oczywiście im bliżej do dołu, tym będziemy chcieli mieć teraz przejście tutaj w tę stronę znowuż. I tak, ja chcę sobie, żeby to troszeczkę złapało też niebieskości. Wiadomo, że nie aż tyle, nie? Ku dołowi dalej będziemy właśnie dodawali niebieskiego trochę. Nie, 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 co ja zrobiłem? Eee! Kurde, wiedziałem, coś się zesra. Paspartout, prośba. Okej, okej, okej. No i wiadomo, spoko. Tu po prostu chcę lekką mgiełkę, tylko ta mgiełka tutaj to... Mam pewien problem, bo ta droga na końcu powinna być raczej e, punkcikiem, ale to nic, to nic, to nic, to nic, to nic. Może też być tak, bo... No, powiem wam, że bez punktów odniesienia to całkiem mogą być niezłe jajca, ale spokojnie. Kto jak nie ja, słuchajcie, no kto jak nie ja. Powiedzmy, że to będzie to. Nawet co więcej, ja bym zrobił coś śmiesznego. Chciałem przez chwilę dodać takie mm, e, pasy, jak są w wyścigach, nie? Na bokach, ale może nie, może właśnie nie o to chodzi, żeby przegiąć drugą stronę. Dobrze, musimy zrobić oczywiście co? Jakąś formę słońca w oddali. Jest beautiful tak zwane, git. Dobra, wiadomo, że tam jest jakieś słońce. No, może tak, może nie, nie wiem. Dobrze, słuchajcie, fura. E, no jakoś trzeba to zrobić, nie? Teraz się zastanawiam, bo chciałem pierwotnie zrobić furę czerwoną, ale mamy mocno kontrastujące do czerwieni niebo. Może utrzymajmy klimat i zróbmy w błękitach, nie? E, no tak, i to będzie taka furka na zasadzie... Hmm. Trochę nie będzie miało sensu też przez to, że są te pasy takie grube, więc chyba te pasy w ogóle zlikwidujemy zaraz. Tak szczerze, tak się zastanawiam. Walić te pasy. Nie, nie było żadnych pasów jednak, bo ta fura będzie jechała centrum tej drogi, nie? Więc bierzemy zdegradowany spray naszego ziomeczka, oczywiście, że tak. I od tamtej strony będą dokładnie takie smugi, że niby tam jest przyjaśnione, wiadomo o co chodzi. Kurde, dobra, o to chodziło, o to chodziło. Full skupienie, nie?
A, jak wysoką chcemy. No dobra, zróbmy sobie powiedzmy mały ten dach. Dobra, pozwólcie teraz, że tylko to pokoloruję. No i żyjemy, nie? Dobra, myślę, że to mamy, co? Wydaje mi się, że raczej zasłużone, kurde, tutaj. <laughs> Myślę, że jest okej, no. No myślę, że jest okej. Mogło być lepiej, mogło być gorzej, ale myślę, że jest kurde w porządku. Jedyne co, to jakiś taki malutki sprayek gdzieś tutaj, jakiś refleksik lekki, okej. To już tak tylko dla szpanu, wiadomo. All you need in life, no come on. Od razu go sprzedajemy. Myślę, że bez żadnego problemu się znajdzie niezły kupiec na niego. Czy Stevie Wonder na niego rzuci okiem i zapłaci dużą kasę? Zobaczymy. Nie, dobra, Steve, jesteś oficjalnie y, hejterem numer jeden. Y, wypierdzielasz z mojego <clears throat> tutaj, no już cię nie lubię, nie? Jesteś palantem, dobra. Georgie, skoro ty jesteś taki chętny po trzysta eurosów, to może masz siano, co? Georgie, co ty na to powiesz? Co powiesz na mój obraz, George? Możesz we dwieście trzydzieści... Ja na razie odrzucę, George, za moment do ciebie wrócę. Młody to nie ma siana. Yy, ile pan rekinojad może mieć kasy? Zaraz się przejdziemy i zobaczymy sobie tak troszeczkę, wiecie, no. Wyczuć rynek, nie? Trzeba wybadać rynek. Siema rekinowy, co ty na to? Taką bryczką zamiast łódką? A może, może? sto sześćdziesiąt dwa. Bardzo fajnie, ale nie. Może Synth, jako że jest punkiem, wiesz, buntownik, po, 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 szybka fura. No, all you need in life, byku. Co powiesz, Synth? Oho, wiedziałem, strzał w dychę. Puh! Zdecydowanie zrobiło mi to dzień i tak jak jej bardzo nie lubiłem, tak cholera jest najbardziej odpowiednią osobą, żeby wziąć ten obraz. trzysta dwa eurosy do jej kieszeni, a właściwie do mojej kieszeni, a obraz, e, no, mam nadzieję, że będzie gdzieś wisiał tutaj w tej pier... uderze. Dobra, lecimy do Georgiego i płacimy mu trzysta euro za naprawienie dziury. Co za gość. No dobra, no zróbmy to, zróbmy to, po prostu to zróbmy. Siema George. Dziura. Tak. Uznaj sprawę za załatwioną. Jest, odblokowano osiągnięcie, dziura gotowa, raczej dziurawa fabuła. No to ciekawe osiągnięcie. E, zobaczmy tylko, czy dziurka faktycznie jest odblokowana. Faktycznie możemy iść dalej. O ja pierdzielę, zobaczcie, co tam jest. Tu ziomek, tam dzieciak. Czy pan dzieciak chce szkic? Jam jest królowa schodów, tylko prawdziwi artyści mogą przejść dalej. Artyści? Dziadek mówi, że prawdziwy artysta musi posiadać przynajmniej trzy przybory. Masz tyle? Niby mam. Masz! Dziadek mówi, że artyści potrzebują... Okej, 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 dobra, dobra. Udowodnij mi, że masz super długie palce artysty. I tym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za oglądanie, cześć.